Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Dzień dobry, czas na kolejny dzień obozu Radomiaka w Turcji. Powoli to zgrupowanie zielonych w Belek się już kończy. My jesteśmy po śniadaniu, za chwilę drużyna uda się na odprawę przed jutrzejszym meczem kontrolnym z serbskim Napredakiem. Będzie to ostatni sparring naszej drużyny na obozie w Turcji. Następnie wyjedziemy na jedyny dzisiejszy trening na boisku. Tam oczywiście praca, powrót do hotelu, obiad, następnie regeneracja, zapewne sesje u fizjoterapeutów, może któryś z zawodników uda się na basen, na siłownię, następnie kolejna odprawa i kolacja. Ja tradycyjnie zachęcam Was do subskrybowania konta RadomiakTV, śledzenia naszych wszystkich social mediów. No i co? Miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia. Rafa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Rafael.
Jak ty?
Ja dobrze, a ty?
Ja, bardzo dobrze.
Wszystko w porządku? Everything okay?
Tak.
Jedziemy, na boisko jedziemy.
Jedziemy na boisko, trening.
Another training at home.
I ciężka praca.
Po rekuperacja. No jutro mecz.
Mecz, tak.
Okej.
Wygramy.
Wygramy.
Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.
Oj, gdzie idziesz?
Zgadnij.
Na odprawę.
Dokładnie tak.
A później na trening.
Wiesz co, zostawili mi z trzema workami piłek.
O kurde.
Nie wiem o co chodzi.
Ale podobno często chodzisz, bo dowiedzieli się, że na vlogach, że często chodzisz na siłownię i wiesz, chcą to sprawdzić.
Ja na siłownię?
No tak mówiłeś. Wiem, że mówiłeś o nogach, ale nie wierzę, że tam rąk nie trenujesz.
Słuchaj, nikt tak nie mówił.
<laughs> Nikt tak nie mówi.
Nikt tak nie mówił, ale nie wiem, co ja mam z tym zrobić, wiesz?
Nie wiesz, co masz z tym zrobić. Dasz radę. Dzień dobry, Damian Jakubik.
Dzień dobry, witam.
Kolejny trening, kolejna gierka i kolejne zwycięstwo Damiana Jakubika.
A dzisiaj ma być gierka jakaś?
Nie, tak tylko wiesz, chciałem.
Wczoraj wygrał turniej, najlepszy. Kapitan Damian Jakubik.
Ja nie będę się chwalił.
Drugie pewnie.
Bom dia!
Oh, buongiorno fratello!
Buongiorno, brate!
Burdel, burdel. Bom dia!
Bom dia!
Português, yes.
Irmão!
Irmão!
Irmãos!
Bracie!
Bracie!
Dzień dobry, panowie! O to chodzi, bratuś.
O to chodzi, bracie. Wesoło masz tu, Leo.
Nie no, tutaj zawsze jest wesoło.
Mateusz Cichocki jak zawsze skupiony. A, patrz. Z rana nie porozmawiamy.
Siemano.
Siemano, nie buongiorno. Cześć, Albert.
Let's go. Waiting all the time for love. Always.
Apanha esta carta. Esta carta. Sempre a meter pressão. Bora, Léo, bora, Léo, bora, Léo. Bora, Léo.
5 minutes.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aj, ten piś, caralho.
Ciekawostka, nasz niedzielny sparingowy rywal stacjonuje w tym samym hotelu co my. FK Napredak Kruszewacz. Oczywiście sparing jest w niedzielę, bo vlog zawsze jest publikowany dzień po nagrywkach.
Kupuję karnety.
Ej, co to jest?
Kupujcie karnet.
Kupujcie karnety.
Dokładnie tak.
Kupujcie karnety 2024.
Avatar, co to jest?
Kupujcie karnety. Abramowicz?
Awatary.
Awatary.
Jak ktoś nie widział, już nie taki młody ten film, stary film, rok chyba ma, nie? Avatar.
Hmm?
Tutaj kolega Leo gra główną rolę.
Tak.
Main role. Awatarem. Dawaj, dawaj.
Biały, tam są nasi niedzielni rywale.
Nie nagrywaj.
Ale ja ich chcę podglądać, żeby później wam przekazać najważniejsze informacje, abyśmy wygrali.
I tak wygramy bez tego.
O, odważnie! Pewność siebie, dokładnie. Jak tam zmęczony?
A troszeczkę odczuwa się to zmęczenie, ale jest okej.
Coraz lepiej, nie? Dobrze. To zabieramy się za pracę.
Dawaj, do treningu.
Zimno?
Zimno, bracie, zimno. Teraz nie nagrywaj, bo to idą uszczypliwości w stronę Michała.
Żarty sobie z kolegów robią.
Jak to mówią, atmosfera top.
Atmosfera to.
Potwierdzasz?
Potwierdzam.
O, Krystian. Musiałeś się zastanowić nad tą odpowiedzią.
Nie.
Nie, to dobrze.
Kogoś innego nagrywaj. Ja już jest za dużo.
Tak. Nie, wczoraj już nie.
No, muszę mieć 3 dni przerwy. Do ostatniego.
No to już to my do domu wrócimy. <laughs> To będziesz miał przerwę.
Z powrotu, z powrotu.
Nie, wiesz jeszcze, co musimy nagrać. To na zakończenie, dobrze?
Dobra.
A ty, Damian, co zaklejasz?
Ja już nic.
Tylko polewasz.
Widzisz, jaki medyk?
On nic nie potrzebuje.
Ja jestem samowystarczalny.
To było o Damianie.
A.
<laughs> Bo ty coś robisz.
Albi też. A ja też mówię o tym.
A, że sobie nie potrzebujesz pomocy do tego. Niech będzie. O coś innego mi chodziło.
My mamy mózgi. Potrafimy sobie poradzić właśnie.
Chodziło mi, Albi, że wiesz, Damian nie zakleja się. Ale on nie jest bramkarzem, nie?
No tak. Ale powiem ci, że był taki moment, jak w klubie nie było fizjoterapeuty. No, nie tutaj mówię, tylko wcześniej. Na przykład przywodziciele sobie sam zaklejałem tejpem. Jak już wiesz, miałem kilka razy robione, podłapałem kostkę na przykład na sztywno.
Mhm. Mhm, okej.
To też żaden problem.
A to, co robisz teraz, to jest po to, aby...
Wiesz co, mam palce lekko powybijane.
Mhm.
Jest takie usztywnienie, żeby przeprostów nie robiły, żeby tego nie poprawić.
Aha, okej. Czyli wyjaśnione, wszystko już wiemy.
Dokładnie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
No nie mów, że zimno.
Guys, I want to announce one thing. After the game, after the friendly game, before the game Cracovia, we got Japanese week in our team. If I remember good, Mike and Donis. Then second was Rafa. He forget shoes.
Yes.
And today we got 4 new sponsors. Fantastic, day by day, every day sushi. Sochi sushi. That so day by day we have sushi. Very good, nice. I like sushi also. Radomiak Coffee. Radomiak Coffee by Sushi. Okay guys, let's start with David.
Dawid, zbliża się gala KSW, podczas której będziemy oglądać pojedynek legend Tomasz Adamek kontra Mamed Chalidow. Pytanie, na kogo stawiasz i dlaczego?
Przed nami bardzo fajne wydarzenie na pewno tego dnia, kiedy będzie odbywało się KSW, będzie elektryzowało całą Polskę. Jakby nie było, naprzeciwko siebie stanie dwóch wojowników, dwóch gości, którzy w ostatnim czasie nie tylko dawało nam mnóstwo fajnych emocji oraz powodów do dumy. Wydaje mi się, że zwycięsko z tego pojedynku wyjdzie Tomek Adamek. Duże ukłony również w stronę Mameda Chalidowa z racji tego, że odważył się wejść na podwórko Tomka, a jak wszyscy doskonale wiemy, Tomek w swoim ogródeczku wiódł prym i to niejednokrotnie.
Tutaj wiadomo, natomiast kto wygra jutro?
Agassi. Gustavo Kuerten.
Sinner. Sinner.
Boris Becker.
A dlaczego nie Miedwiediew? Tutaj słuchają to, co słyszymy. Natomiast czego słucha Jakub Snopczyński?
A ja słucham z boku łap marzenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Louis, rest?
Bracie!
O co chodzi?
Bracie, odpoczywasz? Odpoczywasz? Rest?
Rest, teraz rest.
Okej.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.